Mała dziewczynka, która chciała być drzewem.
O tak, pamiętam, jakby to było wczoraj. Wiatr wiał tak mocno, że myślałem, że wyrwie mi korzenie.
O!
Ale wiesz, od tamtej pory bardzo lubię mieć wiatr w liściach.
Prawie tak bardzo, jak mieć w liściach mnie, prawda? O, bycie drzewem to ciężka praca, ale bycie dzióbkiem, tak jak ja, jest nieprawdopodobne. Można z gracją wirować w powietrzu.
Ja też chciałabym czuć wiatr na twarzy.
Czyli chcesz być ptakiem.
Nie! Chcę być drzewem! Ale ja bym chciał zagrać w klasy.
Kicku, bez przerwy gramy w klasy. Zagrajmy w obręcze.
Klasy!
Obręcze.
Cześć, Rosie! Cześć, Kicku! Musicie zobaczyć Olę! Nie do wiary!
W końcu! Jest coś, co możemy zrobić razem.
<laughs> A co ty wyprawiasz?
Jestem drzewem, oczywiście. A co robisz, kiedy jesteś drzewem? Czuję wiatr w liściach. No i obserwuję i pozwalam stworzonkom bawić się w gałęziach. I...
I sprawiasz, że powietrze jest czyste i świeże. A.
I tak uważam, że bycie ptakiem jest najlepsze.
Hej, czy ktoś chce się bawić?
To Bruno! Zagramy w obręcze?
A może w klasy?
Zagrajmy w piłkę!
Dębiaku, masz stąd bardzo dobry widok. Możesz obserwować, jak się bawimy. I śmiejemy.
O, my drzewa też umiemy się bawić.
Naprawdę?
Tak. Małe żołędzie!
Skacze Ola, skacze, skacze!
A tak! <laughs> Tylko nie obręcze! Czemu nie klasy?
A czemu nie piłka?
Nie grajmy ani w piłkę, ani w klasy, ani w obręcze. Pobawmy się w coś nowego.
Już wiem! Skoro Ola może być drzewem jak dębiak, to niech każdy z nas poudaje kogoś innego. Będę genialnym Filipem.
Okej, a ja będę świetną Rosie, bo przecież jestem najlepszy.
A czy ja mogę być tobą? Ty zbierasz owoce i gotujesz smaczne potrawy. Mm.
W porządku, Kicku, o ile ja mogę być tobą. <laughs> Będę siedział w hamaku i bawił się jojo.
No to start!
Cześć, dzióbku. Zrobimy wyścig?
E, ale dlaczego jeździsz piorunem szos?
<laughs> Bo jestem Filipem. Chcesz popatrzeć, jak wygrywam?
To nie fair! Nie powiedziałaś start!
Pom, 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 pom.
Filipie, zaśpiewaj mi piosenkę.
Co?
Jesteś Rosie, a Rosie zawsze śpiewa piosenki Kickowi. <laughs> A ja jestem Kickiem. <laughs>
<laughs> No dobra. <laughs> Króliku Kicku, rządzisz ty! Króliku Kicku, masz swój styl! Ne, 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 ne.
Dobra, pograjmy w jojo.
F, f, sio! To kilkocze!
O, jak miło się ogląda, co robią inni.
Ale stąd wszystko wygląda dziwniej. Widziałam Rosie w piorunie szos i śpiewającego Filipa i... O, ale mnie bolą gałęzie.
O, <laughs> wszyscy próbują być kimś innym. Oprócz mnie. Nie ma to jak być dzióbkiem. <laughs> O, jakie piękne gniazdo! Daj wypróbować.
Nie! Stój! Dzióbku! Nie! Jesteś za ciężki! O! O! Chyba pójdę do Sofii i pokażę jej mój strój.
O, jakie ładne. <clears throat> Ale Filipowi by się nie podobały. On lubi piłkę. O nie! To jego najlepsza piłka! Przebiłam ją!
Uff, jak Bruno może nosić taki gruby sweter cały dzień? Gotuje się! A, nie mogę dosięgnąć! O, mm, nie! Zepsułem koszyk!
Jak miło! Mógłbym już zawsze być Rosie.
Uuu, tu na pewno będzie mi bardzo wygodnie. U, u, u.
La, ra, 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 ra. O je! O nie!
Filipie, to, to znaczy Rosie. O, chodzi o hamak. Zepsułem go. I co ja teraz zrobię?
Nie wiem.
Powinieneś wiedzieć. Jesteś Rosie. Rosie zawsze potrafi pocieszyć Kicka.
Bycie kimś innym jest takie trudne. Już nie chcę być Rosie. Jestem Filip i koniec, kropka.
Jakie masz przepiękne przebranie.
O, chciałam być drzewem. Ale kiedy zobaczyłam, jak inni się bawią, znów zapragnęłam być Olą.
Bycie kimś innym może być zabawne, ale bycie sobą to jedyny słuszny wybór. Nie zamieniłabym się z nikim za żadne skarby świata.
Przepraszam cię za tę piłkę.
Nie martw się. Mnie też poszło fatalnie. O, Kicku!
Tak?
Czy mógłbyś znowu zostać Kickiem, zanim Bruno przeleci przez sufit?
Ten domek jest pełen nierówności i pułapek.
E, przepraszam cię, ale zepsułem twój koszyk.
W porządku. Ja zepsułem ci hamak.
Co?
Powinniście być mną. <laughs> Jestem najbardziej utalentowany.
Chyba najlepiej, żeby każdy pozostał sobą. Ale możemy wszyscy zrobić jedną rzecz. Pomóc innym.
Jest jak nowa.
Proszę!
Tak lepiej.
Olu, już nie jesteś drzewem?
Nie, kiepsko mi to wychodziło.
Aha, cieszę się. Stęskniłem się za chwilami, kiedy mnie rozbawiasz. Tęskniłem za Olą.
Dziękuję, dzióbku. Wiesz, nie zamieniłabym się z nikim za żadne skarby świata.
Ui, ha.
Podobało mi się, kiedy wiatr szumiał mi w liściach.
Chodź, Olu, idziemy się bawić.
Ale kocham być Olą. <laughs> Już idę.
<laughs> I wspaniale ci to wychodzi.
Nie ma to jak być sobą. Zwłaszcza jeżeli jest się dzióbkiem. Tada!
O!
Dzióbku, nic ci nie jest?
Tada! O!
Jeśli teraz rzucę, to wygrywam.
Gdybyś naprawdę mogła być kimś innym, to kim byś była?
Nie mam pojęcia.
A może mną?
Zdecydowanie wolę być sobą. Dziękuję.
Ale ja jestem troskliwy, interesujący, mam wspaniałe uszy
Opóźniasz mój rzut, prawda?
i zawsze wygrywam. <laughs> A nie mówiłem?
Kicku, zrobiłeś to specjalnie.
<laughs> Tak. <laughs> Jak cudownie być mną. <laughs>
Jak Filip dostał skrzydła.
Co on zamierza zrobić? Filip zachowuje się tak dziwnie.
Pokaż, niech spojrzę. <laughs> Wygląda tak, jakby uciekał przed rozwścieczonymi pszczołami.
Nie, wydaje mi się, że on próbuje być cool.
A co jest cool w machaniu rękami niczym zwariowany motyl? Chodźmy się tego dowiedzieć.
Najpierw chcę się dowiedzieć, co było w tym pudełku, które ktoś zostawił pod naszymi drzwiami rano.
Dla Rosie i Kicka. Ale nie jest napisane od kogo. Hmm.
Co może być w środku?
Pom, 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 pom. Ho, ho. Rosie i Kicek pokochają mój prezent. Nie każdego dnia ktoś daje ci twój bardzo szczęśliwy o, kamień. Ojej, zapomniałem włożyć go do pudełka. O.
Musi być jakiś sposób, żebym to zrobił.
Zrobił co?
A?
Co próbujesz zrobić znów?
O, cześć, dzióbek. Próbuję latać.
Latający Filip!
Kiedy skończysz?
Latanie to sztuka. Coś, o czym ja wiem praktycznie wszystko. A teraz wstań. Podnieś swoje ręce i zamknij oczy.
Okej.
A teraz szybuj, mały ptaszku, wzbij się w powietrze, poczuj tą bryzę i wznoś się w chmury.
Nurkuj z jaskółkami. Rr, rr, uważaj na drzewo!
Au!
Problem twój w czym innym tkwi.
Czyli w czym?
Wyraźnie brakuje ci skrzydeł.
Och, zauważyłeś.
Au!
Y, co ty robisz?
Me magiczne pióra weź i ku przejrzystemu niebu leć. Ra! O tak, Filip, już czas latać!
Wow! Um.
Czas się ruszać. Machaj, machaj! Czy czujesz tą magię, Filip?
Nie, ale czuję się głupio. Wow, wow! Ach.
Znalazłaś coś na dnie?
Nie. To zabawne. Filip siedzi na naszych kwiatkach teraz.
I wygląda na bardzo zrezygnowanego.
Chyba przyszedł najwyższy czas dowiedzieć się, o co chodzi. Cześć, Filip.
Och, cześć, Rosie. Kicek.
Co tam?
Hmm, wszystko, czego chcę, to latać. Czy proszę o zbyt wiele?
Może?
Użyłem nawet magicznych piór dzióbka, ale nie są dobre. Nie mogę się oderwać od ziemi. Ugh.
O, może po prostu nie jesteś stworzony, żeby latać.
Myślę, że Kicek ma rację.
Świetnie.
Ale to nie oznacza, że nie możesz próbować. A my ci pomożemy. Prawda, Kicek?
Tak? O, o, o tak! Tak! Pomożemy!
Cześć, Rosie. Kicek. O nie, jak ja teraz im dam mój szczęśliwy kamyk?
Dobrze, Filip. Wyżej! <laughs> Wyżej!
Machaj mocniej! Mocniej!
Och, macham! Macham! Ugh. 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 To nie działa. Jestem wykończony.
Aha, wiem. Spróbujmy na wzgórzu.
Phew.
O, o, Rosie? Kicek? O, o.
Jesteście pewni, że tym razem się uda?
Prawie na pewno.
Powodzenia, Filip. Myślę, że ci się przyda.
Nadchodzę!
Tak!
Filip!
O, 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 o.
Filip, jesteś cały?
Nic mi nie jest.
O, żeby tak wszyscy stali w bezruchu.
Musi być jakiś sposób, abyś mógł latać.
Jedyne, co umiem, to się przewracać, nie latać jak ptak.
Szkoda, że nie masz skrzydeł jak samolot.
Kicek! Jesteś geniuszem!
Ble!
W takim razie chodźcie.
Dokąd?
Zrobić Filipowi skrzydła. A teraz moment, na który wszyscy z was czekali. Kicek, proszę. Przedstawiam wam Filipa, chłopca, który lata. Gotowy, Filip?
Gotowy!
O, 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 stać!
Co się stało, Bruno?
O, o, czy o, otworzyliście już prezent?
On był od ciebie?
Ale on był pusty.
Wiem, wybaczcie. To miało być w środku.
O, jest cudowny.
To mój szczęśliwy kamyk, żeby wszystko, co robisz, wychodziło dobrze. Do tego właśnie służy szczęśliwy kamyk.
Dziękuję, Bruno. Z twojego pudełka wyszły super skrzydła Filipa. A teraz z tym szczęśliwym kamykiem jego pierwszy lot musi się udać. Powodzenia, Filip!
Gotowy!
Trzy, dwa, jeden.
Wow! Filip dostał skrzydeł.
Haha! Ja latam!
Ja latam! Ha, ha, hej!
Ho, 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 to mój szczęśliwy kamień.
I moje magiczne pióro.
Dobra robota, Filip.
Umiesz latać!
Wszystko dzięki wam, kochani. Ha, ha, ha! Ha, ha, ha!
Rosie?
Tak, Kicku?
Gdybym był pchłą, ale takiego samego rozmiaru jak teraz, mógłbym skakać aż do księżyca.
Ciekawy fakt.
Ale pomyśl, jaki duży musiałby być pies, na którym bym siedział.
Bardzo duży.
Ogromny! Ale wtedy co z budą dla psa? Byłaby gigantyczna! Rosie?
Tak, Kicku?
Nie chcę być gigantyczną pchłą, Rosie.
<laughs> Nie sądzę, że ci się to przytrafi. <laughs> Dobranoc, Kicku.
Dobranoc, Rosie. Chciałbym być gigantycznym królikiem za to.